Siema, widzowie! Dzisiaj pokażemy, jak się huśtamy na maksa.
Dobra, no! Nagrywajcie mnie! <laughs> Nie!
Już lecimy!
Ej, no to jak ty tą kamerę ustawiasz? Nikogo nie widać na tym.
Wiem.
Dobra, kucyk mi się zepsuł przez to. No to klapki lecą. Ej, patrzę. Ale loty!
Ale pływają!
Frówki, frówki!
Frówki, frówki!
Frówki, frówki! Ej, ja ogólnie z 10 metrów zrobiłam takiego tego. No to ustaw się na maksymuma! Łup.
Chyba już nie zdążymy.
Trudno, ja zdążyłam. Nie! To trzeba.
Ej, ja mam.
Skocz na kamerę.
Chcesz?
Co? Żebym skoczyła ci na kamerę.
Nie, no.